Dzień dobry, witajcie kochani. Zapraszam Was do naszej wspólnej, codziennej gimnastyki, do wykonywania pięciu rytuałów tybetańskich. Fantastyczna ekipa, fantastyczne ćwiczenia i niesamowite efekty. To jest motywacją moją do tego, żeby każdego dnia te ćwiczenia wykonywać i mam nadzieję, że jeżeli tylko chociaż troszeczkę czasu poświęcicie na to, żeby przyjrzeć się temu, żeby spróbować, żeby doświadczyć samemu i wkręcić się w tę atmosferę, to z całą pewnością będzie Wam łatwiej zmobilizować się do tego, żeby poćwiczyć. A co osiągamy dzięki temu? Osiągamy moc energii, bo te ćwiczenia zostały właśnie po to stworzone, żeby poruszyć wiry energetyczne w naszym ciele, żeby przepływ energii mógł być niezakłócony, żeby nasze organy mogły między sobą tę energię przesyłać i żebyśmy mogli być zdrowi. A do tego jeszcze uelastyczniamy nasze ciała, ujędrniamy, wyginamy i uelastyczniamy mięśnie, dzięki czemu możemy być sprawni, piękni, młodzi przez długie lata. Możemy cieszyć się każdym, wszystkimi zaletami życia i możemy wykonywać wszystkie zadania, jakie przed sobą postawimy. I dlatego też ja zachęcam Was do tego. Hani i Iwony nie muszę już zachęcać. Dzisiaj jest z nami Wiesia. Dzień dobry, Wiesiu, witam Cię serdecznie. I zapraszam do tego, żebyśmy rozpoczęli tę wspólną praktykę i jednocześnie medytację, bo tutaj oprócz tego, że ćwiczymy, skupiamy się na sobie, skupiamy się na ciele, wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, pilnujemy myśli, żeby nie uciekały gdzieś daleko, nie błądziły gdzieś tam w przyszłości czy w przeszłości, tylko żeby właśnie próbowały odczytywać wszystkie sygnały, które wysyła nam ciało. To jest niezwykle ważne. Nie porównujcie się do mnie, absolutnie wykonujcie każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. Ciało z czasem przyzwyczai się do tego, żeby wykonać prawidłowo. Nawet jeżeli coś nie wychodzi na początku dokładnie tak, jak powinno, nie zrażajcie się, jest na to czas, żeby powoli można było dojść do pełnej sprawności. Przypominam o wodzie. Popijamy wodę, koniecznie ciepłą od rana, a zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl: jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. I z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Zapraszam. Otwórz okno, puść świeże powietrze, wstań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i wciągając nosem powietrze, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze i napełnić brzuch jak balonik.
Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało się obróci już maksymalnie i dopiero wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
jedenaście, dwanaście. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś, popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, a głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl się do tyłu na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. W drugą stronę również. Poddychaj. Poruszaj ramionami. Popij wodę.
i usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, sylwetkę wyciągnij w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę, możesz oprzeć ręce na łokciach dla ułatwienia sobie ćwiczenia, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś całe ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I na dzisiaj kończymy nasze ćwiczenia. Jutro, bo niestety jestem zmuszona odwołać gimnastykę, także jeżeli macie ochotę, to zapraszam do korzystania z filmów. Ściskam Was bardzo mocno, dziękuję Hani i Iwonie, dziękuję Wiesi za udział w dzisiejszych zajęciach, dziękuję wszystkim osobom, które razem z nami ćwiczyły. A ponieważ święta się zbliżają, to życzę Wam pięknych, radosnych, pełnych miłości, rodzinnych świąt. Odpocznijcie, ładujcie bateryjki i wracajcie do, do nas po świętach. Będziemy znowu ćwiczyć. Myślę, że po takich świętach pełnych jedzenia, bo niestety zawsze tak jest, przyda się nam gimnastyka. Także ściskam Was mocno, wysyłam Wam światełko i do zobaczenia.